Poznajcie Pepi! Ten słodziaczek wpadł do nas dzisiaj na gruntowne odświeżenie. Podczas kąpieli dokładnie oczyszczamy oraz nawilżamy jego sierść szamponami marki Jup. Dokładnie rozprowadzamy je po całym ciałku, a następnie spłukujemy i przechodzimy do suszenia oraz rozczesywania sierści tego słodziaczka. Kolejny krok to oczywiście praca maszynką. Pepi postawiła dzisiaj na krótką sportową fryzurkę, aby przygotować się na nadchodzące lato. Nożyczkami wyrównujemy wszystkie niedociągnięcia, zaokrąglamy łapki, skracamy sierść i nadajemy kształt fryzurce. Nie pomijamy oczywiście główki, tutaj też popracujemy nożyczkami. Skracamy, zaokrąglamy, wyrównujemy i mamy efekt końcowy. Co sądzicie?